Cześć, witajcie z tej strony Kapsel szesnaście i witam was w filmiku z ciekawostkami o Alexie Hoyer. Jeżeli przygotowane przeze mnie ciekawostki spodobają się Tobie, to daj o tym znać, klikając kciuka w górę pod tym filmikiem. A jeżeli jesteś na kanale nowo bądź nowy, to zapraszam Ciebie serdecznie do subskrypcji kanału, jak i zaznaczeniu ikony dzwoneczka, aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi filmikami. W tym momencie wyświetlają Wam się trzy ostatnie osoby, które zasubskrybowały kanał. Mega Wam dziękuję za każdą subskrypcję. Przed przystąpieniem do ciekawostek chciałbym serdecznie pozdrowić Cysie Love, K Z K Yasuo Monster, Oliwię, Tenorbasik oraz mister Davida. Jeżeli również zechciałabyś, zechciałbyś zostać pozdrowiona, pozdrowiony, to napisz mi o tym w komentarzu, a ja już nie przedłużam dłużej tego wstępu i zapraszam Was do oglądania. Aleksander Daniel Hoyer Hurtado przyszedł na świat dwudziestego szóstego lipca w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku w mieście Monterrey, położonym w Meksyku. W chwili obecnej ma dwadzieścia trzy lata. Mama aktorki to Loli Hurtado. Natomiast ojciec aktora to Nestor Daniel Hoyer. Z rodzeństwa aktora ma siostrę o imieniu Daniel Hoyer. Jego debiut telewizyjny miał miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to wystąpił w programie Kally's Mashup, wcielając się w rolę Dante. Na ten moment jest to jego jedyna produkcja telewizyjna, w jakiej wystąpił. Na ten moment Alex nie otrzymał żadnej nominacji do nagrody. Potrafi grać na pianinie oraz gitarze. Łączna ilość singli aktora w momencie publikacji tego oto filmiku wynosi trzydzieści dwa single. Posiada konto na TikToku, na którym ma ponad czterysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy obserwujących. Tak wyglądał aktor w czasie dzieciństwa, a tak wygląda w obecnej chwili.
Posiada swój własny kanał na YouTubie, na którym ma trzydzieści sześć filmów i ponad dwieście sześć tysięcy subskrypcji. Na kanale Alexa możecie znaleźć autorskie piosenki aktora. Konto zostało założone dziewiątego września dwa tysiące trzynastego roku i nagromadziło ponad dziewięć milionów siedemset sześćdziesiąt cztery tysiące wyświetleń. Na Facebooku Alexa Hoyera obserwuje go ponad dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy osób. Na Instagramie ma ponad osiemset siedemdziesiąt sześć tysięcy obserwujących, a na Twitterze śledzi jego profil ponad sto czterdzieści cztery tysiące użytkowników. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli dotrwałaś, dotrwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu Dante, a przypnę Tobie serduszko. W tym momencie wyświetlają Wam się moje dwie inne playlisty z ciekawostkami o aktorach z Disney Channel oraz Netflixa. Do usłyszenia już niebawem w kolejnych filmikach. Cześć!